Nie,
No,
widziałeś,
no dobrze.
Tak.
Mhm.
Może by tam miejsce było.
PL Speed. Mówi. https://discord.gg/hk5px2nv.
Wiesz, ja teraz.
Tak jak trzeba.
Ciężarówek,
Mhm.
Nie.
Kurwa.
O,
Dobra.
nie.
To mam podpalone, to mam odpalony. Dobra, i można zaczynać tego live'a wreszcie. Więc z nami dzisiaj jadą Daniel i jedzie Kazim. No oczywiście pojedziemy sobie jakieś fajne trasy, jeszcze nie wiadomo jakie. Ale polecimy na EU2.
Ten ma kaca, ja jeszcze nie mam kaca. Ale zawsze można się dorobić do niego. Nie wiem, jak drinka pić, kurwa, z Monsterem, to się obudzę.
Mm. Mm. Zachód. Też do Szczecina pójdzie. I piąta ciężarówka będzie. Tylko jest to. Agencja pracy. Zatrudnij. Tu dlatego OK. Biznesowiec.
Kurwa, ja czekaj, w Rotterdamie jestem.
A z jaką specjalizacją warto brać?
Dobra, jestem.
No to obojętnie, jak i tak to ci się będzie rozwijało.
Dobra, to tak, bo to jakoś dużo. Może dać
I jesteś już? Przyczłapałeś?
szybką podróż.
Co?
O. Tak, a ja jeszcze kurwa mówię, no tak są. Ja już sobie podpalałem, wszystko pięknie, ładnie, tylko o jednym zapomniałem, wiesz?
Hmm.
Tak,
Nie wiem, ja bez swojej naczepy pojadę już najwyżej.
Mapy zapomniałem sobie otworzyć. A mapa się przydaje, uwierz mi.
To tak, z Calais dokądś tam pojedziemy, tak?
No, ja wezmę, zaraz zrobię mapę.
Mhm.
Aha.
Tylko najpierw muszę poszukać łagodniku, jak będzie mi pasował.
To w Calais jest ponad 100 osób na mechaniku.
Uuuu, jak tu czarno widzę, a na lądówce jeszcze czarniej.
Tak. O kurwa, panie.
Nie, bo ja mam mapę odpaloną, wiesz, po prawej stronie na tym dużym. To widzę mniej więcej, co się dzieje. To tylko 78 ludzi w Calais. W Poznaniu 66, w Duisburgu 59, w Duisburgu 107, 147, a w Calais, tam na lądówce niby 216. Gdzie?
O kurwa, pierdolę.
Ty, właśnie to malowanie, co miałeś jakiś tam pomysł.
No tak, no to już ci zaraz powiem, tylko akurat jest strasznie serwis zajebany, no to ja tak nie podjadę jakoś. Nie mam jak podjechać.
Ja jestem na serwisie. Weź wciśnij F7, <laughs> szybciej będziesz.
Dobra.
Ale później będzie problem z wyjechaniem, ale chuj. Dobra, to zrobię.
Ja jestem, ty, w sadę? Biało, czekaj. Gdzie ten szary?
Biały, biały, biały chyba i czerwony, tak.
Biały i czerwony. To co, robimy tak, że dwa, wiesz, biały na maksa, później czerwony na maksa i czerwony, nie, i biały na maksa.
Mhm. Tak, biały. Mhm. Nie, i biały. Biały. Ta.
Może być.
Dobra, już mi się ładuje. O, ja pierdolę, ale lagi. Nie, ale teraz jest od chuja tych ludzi, ja jebę. To już mi komputer zdycha. Tak.
Ty, ja mam tylko 2 FPS tutaj. <laughs>
No ja ładuję tak gdzieś koło 7 i zaraz mi zdechnie.
8, 9.
Siplax Magic Mountain. Siema na moim kanale.
Siema o dziwnym niku.
Już ci mówię. Surise. Takie malowanie, kurwa.
Nie Surisa. O, ja mówiłem, że na sajdzie. Kurwa, muszę się ruszyć z tego, bo...
Ja ci zaraz podeślę screena, jakie mi chodziło konkretnie.
O Surisa?
No. Białe, czerwone, białe.
Białe.
Czerwone, białe.
Uuu, czekaj. Makas.
No te. No dobra.
Może być, czy tak nie za bardzo?
No może być, mi tam obojętnie, wiesz. Jeżdżę w zasadzie.
Na razie może pojechać, jeździć sobie na tym, jakim mamy, czyli tym polskim.
Tylko że Daniel tego nie ma.
A, dobra, no to można zmienić na te, co teraz powiedziałem.
Aha.
Tak będzie teraz łatwiej. No to cyk, zmieniamy. O kurwa, 2 FPS-y.
O, widzę ciebie.
No mi się jeszcze mapa już zjebała i nic mi się nie ładuje.
Ty, to ja mam pomysł. Dawaj, przewalamy się gdzieś w Londyn. Później z Londynu polecimy. O.
Do Londynu?
No. Na przykład, no, do Londynu.
Co wy planujecie dzisiaj?
Długo. To dawaj do Londynu.
Dobra, już.
Tam nie będzie akurat mniej osób będzie i wiesz, najbliżej, że przyjedziemy.
Może...
Najwyżej.
Mhm. Dobra. Tu ci pisał sorry engine.
No kurwa, tu nie ma nic.
O.
Wiesz ile tu jest ludzi?
Jeszcze ruszyć założyć stary ryja.
10. Siema.
Ciekawe. Siema.
Daniel, dawaj do tego, do Londynu. Tylko weź sobie zmień ten w tagu, co masz.
Tak?
No.
Dobra. No jaki konkretnie powiedz.
No Speed PL. Jako firmowy, tak?
Dobra.
Jeszcze wiedział, jak to tak zmienić.
Zielony. A, ci powiem.
Taki neonowy zielony.
Tak, ty wiesz, jaki ja mam. O ja, ten.
No i zajebiście.
Maciek z klanu. <laughs> Siema, Maciek z klanu. Jak tam Maciuś?
Ciekawe, czy usłyszy.
400.
Fuck you.
Fuck you.
No, taki zielony mówi. Zielony, zielony, o taki chyba.
No maksymalny taki jaskrawy zielony.
Bo szczerze ja bym wziął SK, ale mi się nie chce.
Czekaj.
Ja jeżdżę bez flag. <laughs>
A mi się flagi. Czyżby jak helikopter słyszę?
Przecież słyszę. Też mam lulę z tyłu.
Helikopter.
Widzisz mnie? Też mam lulę.
No.
Русский есть?
A ty masz na dwóch ośkach. Masz mniejszy bak. <laughs>
<laughs> Trzeba mi taki wystarczy, jaki jest.
Chociaż ty.
O. Ten też się wziął. Zmieniłeś już malowanie? Daniel.
On już zmienia. Daj sekundę mu.
Bo ten jeszcze kurwa lepiej na trzech osiach ma. Daniel. Malowanie zmień.
Tak.
Na sunrise czy jakoś mu tak.
Ja już powiem.
O, masz ci los. Malowanie. A ja to lubię malowanie.
Dawaj, w firmie jesteś. Też musiałem z polskiego zejść do malowania.
Tak, Surise.
Czekaj. Ale to jest mały problem.
No.
Bo trzy osiówki mają mały bardzo wybór malowań.
No właśnie.
Kurwa. To najwyżej weź tą dwuosiówkę.
No, ja mam tylko tego Fermira, tego wilka, Special Transport, ciężki Duty Posh, Heavy Duty Construction,
A czemu ty musisz na tej trzyosiówce jeździć?
bo lubię.
Mhm. Bo nie umiem jeździć na jedną albo na dwóch, bo się za szybko wypierdalam.
Ja szczerze, ja kiedyś zawsze lubiałem trzyosiówkę, ale już na przykład to.
Pytanie, kto się wczoraj wywalił?
Tak, ale jakim kurwa ładunkiem jechałem?
Ja tu mówię, co ze mną jechałeś?
A ty ile razy poleciałeś?
Zero.
Oho, a zero. Tak. Wiesz, jaka była odległość pomiędzy mną a nim? Że poszłem na fajkę, wróciłem z powrotem, jego dalej nie było.
Oj tam. Czy ja się wolniej rozpędzam, to już nie moja wina.
No, kurwa, jeszcze sobie dojem 20 osi.
Ja z chęcią, jeśli by byłoby możliwe, ale ja nie jestem w stanie. Trzyosiówka to jest. Tak.
Do dupy. Pijesz dalej, kolego? Jak ty w ogóle masz na imię?
Ja?
No.
Kasper.
Kapeć. Będę pamiętał.
Ja pierdolę, już mi zacznę wyzywać. Na serio?
Paweł. Ja tam Daniel. Pijemy?
Wiemy.
Ci spokój.
Teraz kolą zrobię.
Nie.
<laughs>
To wezmij na dwuosiówkę. Będziemy jechać pomału. Tylko 110.
Tak, pomału, pomału.
<laughs>
O to chodzi, że wykorzystałem wszystko, wszystkie swoje zasoby na obecną na zmiany. No będę musiał, mam zamiar otworzyć coś, inną ciężarówkę.
Krzysztof Blade.
Ja pierdolę.
Siema na moim kanale.
Co ja piję, Krzysiu?
Krzysztof Blade.
Krzysiu, co ja piję?
Mówi.
To jest dobre pytanie.
Siemka, co ty tam pijesz?
Fireball. Whiskey of the Canada. Ty, co wy na to, żeby wziąć kurwa ciuchcię 61 ton? Ja no żartuję.
O, cześć ty. Dawaj, ja ze swoim mogę pociągnąć.
Mhm. Chyba laskę komuś.
Nick Hatbot. Siema na moim kanale.
Skrzynię biegów do tego mam, silnik praktycznie też już.
Nick Hatbot.
Dobra, ty masz wszystkie mapy, czy nie?
Mówi. Dziękuję, że jesteś, daj łapkę w górę i subka.
Kacper.
Ja mam prawie wszystkie oprócz Syberii.
Oho, dobra. Bo ja nie wiem, wiesz, dokąd mam jechać, tak jakby. Robimy jedną długą?
Można, to ja sobie poszukam.
Kurwa. Nie, ja zrobię jedno, to skopiujecie ode mnie. Jak coś.
O, właśnie.
To co, na Skandynawię pojedziemy?
O, można, to tam jeszcze jest.
No to, ale ja wygeneruję ładunek, wiesz? To ode mnie skopiujesz. Kumasz?
No, kumam, daj mi sekundę. I teraz tak skopiować, bo ja akurat nie pamiętam.
Bo za ping mnie wyjebało.
O, XD.
Ty dziwny, bo jeszcze nigdy mnie za ping nie wypierdalało.
Czekaj. Już, że ja mam do Uppsala, no to można pojechać tam.
Ale ja zaraz zrobię ładunek. Ty, za ping mnie wyjebało.
No chuj.
Jaki ja miałem ping?
O,
Jeszcze, że nie widziałem.
czekaj, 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 czekaj.
Nie zwróciłem na uwagi na twój ping. Dwa Wolwiaki i Scania jedna. Ciekawe. Daniel, weź wyłącz wsteczny.
Ja mam klucz do przodu chcesz, zarzucony.
Krzysztof Blade. Mówi. Ścięcie neta miałeś. Kaizen 80. Siema na moim kanale.
Siema Kaizen. A to ty, kurde.
Ja mam i... A no tak, tak, ja. <laughs> No, ja akurat wlazłem.
Coś do mnie wlazł.
I cyk.
O, ja już jestem.
<laughs>
Miałem, podskoczył mi internet.
Hopsasa, hopsasa.
Dobra. To ja zrobię do Uppsali.
Kaizen 80.
No dobra, to ja akurat miałem.
Co piszesz ciekawego u mnie?
Thanks for following.
A ja zaraz ten, dzięki za followa.
No to się ode mnie. <laughs>
Wiem o tym, mówię to temu, mówię ci dzięki.
No, nie sprawa. To ja już biorę ładunek do...
Bo ja to słyszę. Nie, ja wezmę zaraz ładunek, to każdy to samo weźmie, tak?
No tak, ja do Uppsala wziąłem.
Ale ja właśnie robię do Uppsali. A co wziąłeś?
No do Uppsala.
Ale co, jaki? Z czym?
Kwas borowy.
O, mam coś lepszego. Gdzie to kurwa jest?
Tak, <laughs> no to już jak coś już ustawiam tą traskę. Bo już ja mam już wziętą konkretnie.
Robię właśnie ten.
Dobra, to już jadę po ładuneczek.
Do jaki? Dobra, do jakiej firmy masz?
Już zaraz powiem, tylko muszę wziąć. Oczywiście nic nie dowiem.
No znowu mnie wyjebało. Przecież nie miałem dużego pingu.
Ciekawe już.
1005 miałem niby. To jest bardzo kurwa ciekawe, wiesz?
No bardzo, właśnie się też zastanawiam.
Bo to nie jest możliwością, żebym miał taki ping.
Może ci skacze jakoś dzisiaj internet. A wczoraj tak było.
Niemożliwe to. Ja mam jeden, kurwa, ja mam 1 giga, to wiesz.
No.
Tak.
Na zdrówko.
Dzięki.
Nie wiem, mi to ciężko powiedzieć czemu.
To jest dziwne.
Krzysztof Blade. Mówi. Net ci ścina, temu cię wywalaja.
Albo
Krzysiek, mi nie ścina net, bo jakoś mnie kurwa chyba na live widać bardzo dobrze, tak?
Mówi. Dziękuję, że jesteś, daj łapkę w górę i subka.
Kurwa, nie zrobię tego ładnego.
Krzysztof Blade. Mówi. Bo na YouTube ci kręci.
Ale na Twitchu mi nie kręci. Bo tobie kurwa kręci łeb, kurwa. Ja pierdolę. Przecież widzę sam siebie na Twitchu.
Runek?
Nick Hatbot. Mówi. Zabronione jest obrażanie kogokolwiek w jakikolwiek sposób, nie sprzedajemy tutaj kont, gier ani nie żebramy o
16 ton. I coś do Ewrasa
No i
moderatora.
na
kurwa znowu.
Franciszek.
Ja już kurwa nie wiem.
Siema na moim kanale. Franciszek.
Siema Franciszek.
Siema.
Kurwa, no ja mu...
Krzysztof Blade. Mówi.
Fuck me.
Ty pij tam nie marudź.
Czekajcie, ja zrobię to inaczej. Wezmę kurwa, zresetuję modem. Zaraz przyjdę.
Okej.
Więc wracamy po